Samolot i kombajny, maszyny rolnicze kombinatu P G R Redło w województwie koszalińskim. Antek rozsiewa nawozy, bizony wyręczają żniwiarzy. Technika upodabnia trud rolnika do pracy robotnika w przemyśle. Tyle, że na wsi w żniwa dniówka trwa od świtu do nocy. Póki słońce, sprzyjająca pogoda, trzeba zebrać cały plon. W barze pod chmurką serwuje się jedno, ale za to krzepiące danie. Dyrektor kombinatu Jan Kamiński i kombajnista Jan Bednarek już wiedzą, że będzie średnio czterdzieści kwintali zbóż z każdego hektara. Lepiej niż w roku poprzednim. Trwają intensywne przygotowania do siewów jesiennych.